No tak, dzisiaj mamy dwudziesty siódmy marzec dwa tysiące dwudziestego pierwszego. Tydzień przed świętami Wielkiej Nocy. Pierwszy dzień lockdownu. Godzina siódma dwadzieścia. Temperatura w okolicach siedmiu stopni. No i wiosna pełną parą. Trzeba się zacząć ruszać. Dzisiaj no, trasę mam jako tako wyznaczoną, ale podstawowym założeniem na dzień dzisiejszy jest zrobienie dzisiaj pierwszej sety. Nie wiem, czy mi się to uda, ale będę próbował. Jestem w lasku w Jastrzębie. Jak zwykle podążam w kierunku Koronowa. Potem chcę jechać jeszcze wyżej. Zobaczymy, czy mi się to uda. Trasa do Koronowa jest już, że tak powiem, wielokrotnie objechana. Także praktycznie nic ciekawego dla moich oczu tu nie ma, także włączę kamerkę, jak coś się znajdzie ciekawego, albo dopiero w pobliżu Koronowa. Zobaczymy.
Jestem przy wiacie przed mostem kolei wąskotorowej. Troszkę rozpłaszczyć, bo się robi ciepło. Coś wrzucić słodkiego i w drogę. A most jest tam. Brda. I most kolejki wąskotorowej w pełnej krasie. No to lecimy dalej. Przerwa na herbatkę. Chyba wypiję wszystko i tak już się zimno robi. No jeszcze daleka droga przede mną. Jestem na razie tutaj. A trzeba będzie jechać, pojechać jeszcze tu i wyżej. Dobra, termos jest pusty, to zmieniamy termos na buteleczkę z wodą z plecaczka do kanistra nowego nabytku. Swoją drogą bardzo przydatna rzecz. No dobra, i dalej lecimy. Rzeka Krówka. Rzeka Krówka. Łączy jezioro Piaseczno. Tam w oddali. Z jeziorem Krzywym tam. Chyba najkrótsza rzeczka. Ale cisza. Coś pięknego. No i jak tu nie jeździć rowerem?
Nawigacja troszkę w pole mnie wyprowadziła. Niby tu gdzieś jest przejście. Przejście, przeprawa. Ale no nie wiem. Się okaże. Eee, no kurde, nie przejdę. Raczej. Co to kurde? No dupa będzie. Będzie dupa. Tam. Tu jest wąsko. Jakby coś leżało, to może. Ale... Nie, nie no, nie przejdę tu. Nie wiem, może spróbuję tu. Nie wiem, kurczę, czy dam radę. Jeżeli to jest... Nie wiem, czy to jest kurwa głęboko. No. O kurczę. Z rowerem to kurczę lipa jest. Nie. Teraz pola. No kurczę, nie wiem, gdzie ja dojadę dzisiaj. Kombinacje alpejskie. No zobaczymy, może się uda. No ale godzinę mam w plecy, jak nic. Co zrobić? Jest moje wybawienie. Trzeba od razu tu jechać, a nie tracić czas na szukanie powalonego drzewa.
Była sobie kolej. Ale jeszcze szyny widać. Jeszcze nie zarosły całkiem. I o dziwo nikt nie ukradł. No i jestem u celu mojej wycieczki dzisiejszej. Na tą chwilę mam pięćdziesiąt pięć kilometrów. Jesteśmy przy moście, nie, nieczynnym moście kolejowym nad Brdą. O, tutaj sobie nawet biesiady, co niektórzy urządzają, widać. Jakaś puszeczka, jakieś ognisko. Coś było gotowane może. Jakaś kukurydza, pewnie było coś robione. Banany jedzone były. A szkoda, że taki piękny most niszczeje. Ale co zrobić? No dobra, trzeba się przeprawić na drugą stronę. Przejdę, bo to nie chcę, żeby mi tu opona wpadła w szczeliny. Się jeszcze wypieprzę. Ale trzeba będzie chyba uciekać, bo to chyba troszkę popada. Już kropi, widzę. Już kropi. Kropić zaczyna. No nic. No te deski to za długo też już nie, nie pociągną. Spróchniałe. No, no dobra, przeszliśmy. Wszedłem na drugą stronę. I teraz trzeba wracać do domu. Mam nadzieję, że teraz się obędzie bez niespodzianek. Wydaje mi się, że nie powinno być żadnych problemów. Z wyjątkiem deszczu.
Mamy na przystanku, bo warunki atmosferyczne nie sprzyjają. Ale deszczyk strasznie wieje, chociaż deszcz już tak przestaje padać. Ale warunki luksusowe, proszę. Szkoda tylko, że nie ma jakiejś ławeczki, żeby sobie spocząć. Tutaj to można było się nawet przespać latem. No dobra. Jestem w Starym Jasińcu, mam nadzieję, że ten sklep jest otwarty. No nic, zmieniam trochę trasę. Jadę teraz do Stromna w poszukiwaniu sklepu, bo cholera, brakuje mi paliwa. Trzeba się czegoś napić, jakieś piwko bezalkoholowe, może jakiś cukier, kole czy coś. Brakuje paliwa. Wody też nie mam. Mam nadzieję, że w Starym Jasińcu będzie ten sklep, ale jakoś nie wiem. Nawet sklepu nie widziałem. No, to można powiedzieć, że jestem uratowany. Proszę. Woda, zegarek i piwko bezalkoholowe, które wypiję. I myślę, że wrócą jakieś tam siły. Troszkę przeczekam na tym przystanku następnym. Jednak można było płacić kartą w stronie, to mnie uratowało. No dobra, to chlusnę sobie piwko. Pogoda mnie nie rozpieszcza. Teraz, o, to ścieżka rowerowa jest, nawet nie wiedziałem. I na dół, do Żołędowa. To na dzisiaj już jest plan zaliczony. Właśnie stuknęła setka. sto kilometrów, pięćset metrów. No, setka zaliczona. Nieźle, chociaż miałem kryzys, ale zakupy w sklepie, w stronie pomogły. Jestem w Żołędowie. Teraz będę w Osielsku. Już tablicę widać. No i mam mój ulubiony drogowskaz.
Skręcam w prawo. Jeszcze trochę, chwilę pokręcę. Chwila i, i domek. I domek. Dobrze. Bardziej jestem zadowolony z tego, że tak jak mówiłem, zaliczyłem ten plan, jaki sobie założyłem na dzisiaj, czyli zrobić pierwszą setkę w longu. Wiadomo, że tempo było takie bardziej później, przynajmniej bardziej rekreacyjne, ale dałem radę. Na dzisiaj to już będzie wtedy wszystko. Troszkę warunki mi pod koniec właśnie popsuły jazdę, ale najważniejsze, że cel osiągnięty. No to do, do następnej wycieczki.